I witam serdecznie wszystkich widzów, wszystkich oglądających. Kolejna dłuższa przerwa, gdzieś ten luty no jest u mnie bardzo, bardzo zajęty i faktycznie nie ma czasu zbytnio na nagrywanie. No ale przedstawię, jak to wygląda, jakie zmiany nastąpiły. Aktualnie tutaj jesteśmy w gołębniku rozpłodowym. Tutaj mamy samczyki. I tak jak widać, jeszcze nie są ptaki połączone. Widzimy tutaj, jak to mniej więcej wygląda. Samczyki już mocno nabuzowane. Myślę, że już praktycznie przygotowane do sezonu lęgowego. Wyglądają bardzo, bardzo fajnie. Mówię, może higiena nie jest idealna, ale wszędzie widzimy dużo, dużo puchu. Samczyki w pełni gotowe. <clears throat> Dzisiaj myślę jeszcze zrobię tutaj próbne parowanie ostatnie. Wpuszczę je tutaj na 2 dni. Niech sobie jeszcze pobawią się z samiczkami i za jakieś półtorej tygodnia w granicach 5 marca nastąpi już to parowanie właściwe. Tak jak widzimy, no moim zdaniem prezentują się naprawdę rewelacyjnie. Przygotowane, fajne, świecące. Bardzo fajnie pilnują sobie swoich cel. No powiem szczerze, z rozpłodu jestem coraz bardziej dumny, jeżeli patrzę na to, jakie ptaki tutaj są, że faktycznie mogę po celach przejeżdżać i naprawdę, czy pochodzenie ich bardzo bliskie, to same lotniki oddziału, lotniki okręgu, czy tutaj już rodzice lotników i tak dalej, więc myślę, że ten rozpłód z każdym rokiem jest selekcjonowany i coraz lepiej to wygląda. Miejmy nadzieję, że to się fajnie przełoży później w lotach, że będzie też coraz lepiej, aczkolwiek no mówię, to wszystko wyjdzie w praniu. Tutaj u góry pod piąteczką, jakby przypadkiem Krzysiu Węglewski oglądał, to myślę, że ten gołąb może mu przypominać pewnego gołąbka, którego tam u siebie na filmie kiedyś przedstawiał. O, może go rozpozna. Tak jak widzimy, tak to wygląda, jeżeli chodzi o rozpłód. Przejdziemy dalej, pokażemy nowinki.
Kolejny gołębnik, czyli samice. Samiczki tutaj razem i lotowe, i rozpłodowe. Jeszcze sobie tutaj siedzą i odpoczywają, czekają. O, jeszcze mówię, tak jak dzisiaj puszczę je na próbne parowanie. Niech one tutaj te 2 dni jeszcze się z samcami pobawią. Może pokażę Wam, jak to wygląda, to parowanie już teraz. Po 3 łączeniach wszystkie są ładnie połączone, trafiają do swoich cel. Tak jak widzimy, już tutaj nosi co niektóre dziewczyny. Wystarczy, że ja wejdę, chyba że chcą być tak medialne i przed kamerą takie tańce odwalają, ale nie. Tak się zachowują już na co dzień. Widać, że mają już ogromną chęć łączyć się. <clears throat> Nie ma problemu, nawet te najpóźniejsze samiczki również bardzo fajnie się łączą. Tak więc myślę, że przepracowane z nimi było prawidłowo i okres łączenia, tak jak mówię, około jeszcze 10 dni i w końcu nastąpi już to łączenie ostateczne. No dziewczynki bardzo, bardzo rozochocone i bardzo chętne już do łączenia. Zerkniemy teraz jeszcze do samców i do nowej budowli. No i aktualnie jesteśmy u samczyków. Tak jak widać, gwarno. Samce też myślę, że już naprawdę w pełni przygotowane. Będzie to widać za chwilę, jak wpuścimy im tu samice. Są pewne nowe rozwiązania. Przede wszystkim mają otwarty gołębnik ten boczny, czyli do gołębnika wdów. Wiadomo, jak teraz będę robił próbne parowanie, to ten gołębnik będzie zamknięty. Ale jest to też zrobione, żeby miały po prostu więcej tej przestrzeni. Ten gołębnik nie jest aż tak duży. Tych samczyków jest tutaj 30, plus jeszcze dwa te dodatkowe, które nie mają obranej celi, takie rezerwowe. Więc naprawdę jest tutaj moim zdaniem zbyt ciasno. Tak więc z tego powodu otwarty jest ten drugi gołębnik i jeszcze coś nowego, żeby miały ten dostęp do większej przestrzeni, żeby mogły sobie tutaj troszeczkę luzować. Wiadomo, do czasu złożenia jajek ten gołębnik będzie zamknięty, ale to też po to, żeby tam żadnej samicy nie podkusiło, żeby po prostu powędrowała gdzieś tutaj obok i że tak powiem, łączyła się z innymi partnerami. Tak więc do czasu złożenia jajek tamten gołębnik będzie zamknięty, a po złożeniu jajek ten gołębnik wdów będzie otwarty i będą mogły sobie spokojnie tam samiczki przechodzić i odpoczywać. Tak jak mówię, nie ma krystalicznie, jeżeli chodzi o czystość, aczkolwiek wszędzie widzimy dużo puchu.
Myślę, że wszystko jest w jak najlepszym porządku. Bardzo fajnie, chłopaki również świecą się. Więc myślę, że jest bardzo, bardzo dobrze. I przejdę, pokażę jeszcze, co powstało obok. I przechodzimy tutaj obok i widzimy, że obok gołębnika wdów powstała nowa dodatkowa woliera. Pamiętacie, tutaj wisiała taka mała wolierka. Teraz powstała duża woliera z regałem na ruszcie. Zaraz wejdę i Wam pokażę, jak to wygląda. Myślę, że to będzie dobre rozwiązanie dla samic na okres lotów. Będą miały otwarte tutaj przejście, żeby mogły sobie spokojnie przelatywać. Jest to dzisiaj dosłownie otwarte dla nich, bo jeszcze w dniu wczorajszym tutaj robiłem wylewkę, wieszałem te regały i tutaj z tego miejsca bardzo chciałbym podziękować koledze Mateuszowi Dzwonkowskiemu. No powiem szczerze, wykonanie tego regału naprawdę bardzo, bardzo solidne. Coś, co mi się bardzo podoba. Lita deseczka. Naprawdę to jest według mnie praktycznie niezniszczalne. Z tyłu nie jakieś kołeczki, tylko kawał śruby ewidentnie mocnej. Tu widzimy też płyta mocna, naprawdę wykonanie bardzo fajne, cenowo naprawdę nie jakoś drogo. Bardzo fajny kontakt z kolegą. W tym momencie naprawdę w pełni mogę kolegę tutaj polecić, bo wykonanie naprawdę mega, mega fajne, mega solidne. Naprawdę fajnie to wygląda i myślę, że na długie, długie lata ten regał będzie spełniał swoją funkcję. Wolierka z dwóch stron jest pleksa, czyli tu mamy pleksę, od tyłu mamy pleksę, będzie dużo światła. Z przodu siateczka, na nią prawdopodobnie jeszcze pójdzie ta siatka przeciwwiatrowa, na górze blacha, tak więc zabezpieczone, żeby nic tutaj się nie dostało. Na dole zrobiona wylewka, ruszcik i tu będą sobie raczej siedziały, wiadomo, w nocy. Będą sobie nocowały na tych spoczywakach tu w środku, a w dzień będą miały udostępnioną tą wolierkę, żeby mogły sobie wyjść spokojnie tutaj pospacerować, przewietrzyć się. Wiadomo, to wszystko będzie regulowane w trakcie sezonu, jak to będzie wyglądało, czy jeżeli będą się gdzieś próbowały łączyć, wtedy na tej wolierce będą spędzały większość czasu. Okienko tam z tyłu nadal zostało, więc możliwe, że będą po prostu wyganiane tam okienkiem. Zaraz pokażemy, tak jak było wcześniej wyjście do woliery, czyli mogą być tutaj wyganiane i siedzieć na dworze. To wszystko będzie sprawdzane w tym roku, jak te samice będą się zachowywały z tego tutaj, z tej woliery. Jeśli byłoby tak, że będzie to wyglądało bardzo dobrze, to docelowo ta wolierka zostanie na stałe dla nich taka, że tak powiem, od początku lotów, a wówczas ten przedział mógłby zostać jeszcze zaadoptowany przez samce, czyli zrobiony taki mały dodatkowy przedział na dodatkowe 8 cel, ale to zobaczymy jeszcze. To wszystko, że tak powiem, wyjdzie w praniu. Z tego miejsca jeszcze raz bardzo polecam kolegę Mateusza, bo naprawdę wykonanie dla mnie rewelacja, samo skręcenie, chwila, moment, 20 minut taki regałek skręcony. Tak jak mówię, wszystko fajnie zmontowane, fajnie to wszystko zrobione, wykonane. No myślę, że solidna, solidna firma, a tak jak jeszcze powtórzę, naprawdę cena bardzo konkurencyjna na rynku. Nie jest to jakieś wygórowane, zwłaszcza że wiemy dobrze, jak w tych czasach wyglądają ceny za materiały. No nic, idziemy wpuszczać samiczki do samców i rozpoczynamy ostatnie łączenie próbne.